Witam Was, moi kochani. Na podsumowanie tych wszystkich wspaniałych vlogów chciałbym jeszcze na sam koniec pokazać Wam wszystkie karty limitowanej edycji, które posiadam w obu dwóch albumach, jak Update, no i normalny Champions League. No i dlatego chciałbym je Wam te wszystkie limity pokazać. No to co, może zaczniemy od samego początku. Mamy Roberta Lewandowskiego. Momencik, zapalę światło. Mamy Roberta Lewandowskiego. Mm, karta w wspaniałym stanie, bardzo fajny. Myślę, ym, że naprawdę bardzo fajny. Fajnie, że Polak, mm, że w ogóle wszyscy Polacy z Ligi Niemieckiej pojawili się pojawili się na karcie limitowanej, bo Kuba Błaszczykowskiego mamy również. Druga karta limitowana jest to Philipp Lahm. Yy, karta również bardzo wspaniała, można było ją nabyć wraz z, z w jednej z gazetek Just Kick It. Tak jest, dokładnie chyba w pierwszym numerze, coś takiego. <clears throat> No, no i mamy Lama na karcie limitowanej, bardzo fajnie. No, karta bardzo ładnie się prezentuje. To co, jedziemy dalej. Hmm. Później mamy kolejnego obrońcę, jest to Moisander. Niestety, ale bardzo słaba obrona jak na takiego obrońcę, no i na samej limicie bez sensu w ogóle jest w ten sposób zrobiona ta limita. No ale jedyne, co mogę teraz tutaj pochwalić, no to fajne ujęcie jest po prostu tej limity. No i kolejna limita jest to Kolbeinn Sigthorsson. Jego akurat już pochwalę za te sto punktów na ataku, bo akurat to samo jest z Luisem Adriano. Ale no tak, no bardzo fajna limita, nawet dość wysoko punktowana. Sigthorsson.
Na limicie. Kolejna karta limitowana, Benedykt Howedes. Też dość rzadka karta. Ja akurat miałem, mam go z wymiany. Bardzo fajna karta, tylko szkoda, że w słabym stanie. Ja akurat też miałem w słabym stanie kartę, więc jakoś, jakoś poszła ta wymiana. Ale no nie jest tak mocno uszkodzona ta karta. Kolejna karta limitowanej edycji jest to chyba najrzadszy, naj, no Jezus, naj, najczęstszy, yy, najczęstszy na karcie limitowanej Yaya Toure. Mm, dość wysoko również punktowany, osiemdziesiąt, yy, dziewięćdziesiąt osiem na pomocy na jego pozycji. No, to nie jest tak źle w sumie. Kolejny pomocnik Paul Pogba. Akurat on również ma coś nie tak z, no, z tą całkowitym overallem jego. Również ma podobnie jak Yaya Toure dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć akurat ma i dziewięćdziesiąt pięć, dlatego ma o te dobre cztery punkty wyższy overall łączny. Kolejna limita, Marco Reus. Marco Reus, bardzo fajna karta również, myślę, że bardzo ciekawie mieć ją w swojej kolekcji, zwłaszcza że karta również jest bardzo rzadka. Kolejny Limited Edition jest to Mario Mandzukic, również karta zrobiona w sumie nawet bez sensu, bo bardzo małego ma overalla na swoim pozycji, czyli aż kurde bardzo mało, dziewięćdziesiąt siedem, to jest tyle co nic. Dlatego on tutaj już powinien wylądować w tym miejscu. W tym miejscu. Kolejny napastnik jest to Daniel Sturridge. Bardzo ładnie wygląda na tej karcie. Ten piłkarz bardzo wysoko punktowany na ataku. Mm, tak, tak dziwnie mi światło pada na niego. Ale dobra, mm, bardzo fajna limita. Bardzo fajna. A akurat trafiła mi się w pustce kolekcjonera. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna bardzo wspaniała limita. Cristiano Ronaldo. Występuje on u mnie na dwóch kartach, ale są różnice, bo Ronaldo jeden jest z update'a, a drugi jest z podstawowej edycji. Mi się oficjalnie bardzo podoba te ujęcie. Tak jest, te ujęcie mi się najbardziej podoba. On demoluje chyba tutaj wszystkich.
Kolejna karta i potem zaczynają się już update'y. Jest to Toni Kroos, bardzo fajny piłkarz, większy overall od Cristiano Ronaldo. Ale cóż mogę powiedzieć, bardzo fajna karta, ładnie się prezentuje, chociaż ten Toni Kroos tak nie za bardzo wygląda jak Toni Kroos. Toni Kroos na drugą pozycję wyląduje obok Ronaldo, no i zaczynamy od update'a. No właśnie, bateria. No i mamy Luisa Adriano, wspominałem już o nim przed chwilą. Bardzo fajna karta. Do trafienia w sumie tylko w blisterku. Kolejna limita, Klaas-Jan Huntelaar. Też bardzo fajna limita, bardzo fajnie prezentuje się jego ujęcie. Jego ujęcie. No i bardzo fajnie wygląda, tak, bardzo fajnie. <clears throat> Kolejna karta limitowanej edycji, jak właśnie mówiłem, Cristiano Ronaldo na podwójnej karcie. Na dwóch kartach, tylko to jest z podstawowej edycji, a to jest z update. Więc to jest akurat z update'a, też jest również szacunek, bardzo fajne ujęcie. Ale Ronaldo jest tutaj na, na update'cie jest kurde dużo, dużo lepsze od tego, którego mamy w podstawowej edycji. Dalej mamy Jacksona Martineza, bardzo fajna, również bardzo fajna limita. Bardzo ładnie się prezentuje, ma też wysokiego overalla na pozycji ataku, aż sto sześć punktów, a łączny overall to dwieście osiemdziesiąt jeden. Karta trafiana najczęściej w puszkach kolekcjonera, w tych mini puszkach z update'a. Tak jest. Kolejna karta, Carlos Tevez. Carlos Tevez w gazetce do nabycia najczęściej. Również to samo dotyczy Fernando Torresa. Oni, ta dwójka była po prostu w gazetce. Nie dziwię się, bo mają porówną ilość punktów. Dlatego oni lądują tutaj z boczku. No i dalej mamy jednego pomocnika na limicie, którego po prostu posiadam. Cesc Fabregas. Również bardzo ładna, ładnie prezentuje się ta karta. sto osiem overall na jego pozycji. To jest coś nieprawdopodobnego jak na takiego pomocnika.
Karta bardzo ładnie się prezentuje. No i jeszcze ta obrona i atak w sumie niczym się nie różnią. Bardzo ciekawa karta. Łączny jego overall to dwieście dziewięćdziesiąt osiem punktów. Kolejna limita jest to kolejny napastnik, jest to Neymar Junior do trafienia w starter packu. Cesc Fabregas, Cristiano Ronaldo, Neymar Junior trafili mi się w starter packu. Bardzo fajnie. No i ostatnia dwójka, no właśnie jeszcze jeden nam został z normalnej edycji, Frank Ribery. O nim nie będę nic mówił, bardzo fajna karta. No i w sumie to tyle, też wysoko notowany. No i na sam koniec, to jest ta jedna, jedyna karta z Bayernu Monachium. Na karcie X X L Manuel Neuer. Jak wcześniej mówiono w pierwszym vlogu, karta jest w idealnym stanie i tak jest do dziś. Karta prezentuje się znakomicie, nie jest ani krzywa, w ogóle nie jest krzywa. Bardzo się z niej cieszę, bo to jest naprawdę rzadkość, była rzadkość z tego Neuera, że trafił on się w idealnym stanie. W takim razie na samo podsumowanie jeszcze przeliczymy te karty limitowane. Naprawdę jest ich cholernie dużo. Sorry za słowo, ale naprawdę już innego określenia wymyśleć nie mogłem. Mamy ich plus Neuer. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwie karty limitowane z obu edycji. Bardzo się z nich cieszę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, lajkujcie, subskrybujcie, a także i komentujcie. Dziękuję za obejrzenie. Na razie.